Dzisiaj chcę Ci odpowiedzieć na pytanie, które często się pojawia, czy osoby leworęczne mogą też korzystać z brush penów, więc najprostsza odpowiedź jest tak, jak najbardziej mogą korzystać z brush penów. Ja też sama jestem leworęczna, więc pokażę Ci w praktyce, jak to zrobić. Przede wszystkim, podobnie jak osoby praworęczne, chwytamy brush pen pod kątem, po to, żeby mieć tutaj większe pole manewru i chwytamy go też dalej od końcówki, z tego samego powodu. Dzięki temu, że trzymamy go dalej od końcówki, to będzie tutaj przestrzeń na to, żeby manewrować dociskiem do góry, żeby linia była cienka, a w dół linia, żeby była gruba. Więc tutaj nie ma żadnej różnicy pomiędzy osobą praworęczną i leworęczną. Mało tego, brush peny z moich doświadczeń mają taki tusz, który nigdy mi się nie rozmazał, a piszę nimi dość często i dość często z nimi korzystam. Również dzięki temu, że trzymam ten brush pen trochę dalej i tak naprawdę moja ręka nie dociera do tych napisów, które potencjalnie mogłyby się rozmazać. Pokażę Ci to na przykładzie. Wybrałam tutaj cytat z wzornika If you can dream it, you can do it. I po prostu go sobie przeniesiemy. Zrobimy małą modyfikację, ponieważ cały napis zrobimy brush penem. Pamiętaj, że we wzorniku znajdziesz inspiracje, które możesz w dowolny sposób aranżować, tak jak Tobie się podoba. Napis będzie trochę większy, ponieważ te linie, które we wzorniku są napisane cienkopisem, też zrobimy sobie tutaj brush penem, żeby pokazać Ci, jak ta lewa ręka tutaj pracuje tym narzędziem. Tak jak widzisz, przez to, że trzymałam brush pen dalej i pod kątem, tak naprawdę moja ręka nie zdążyła dojść do, do początku tego napisu i nie miałam nawet okazji, żeby go rozmazać. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie przydatne. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.